Przejrzałem cały samochód, jeśli chodzi o elementy zewnętrzne, następnie przemierzyłem wizualnie i już tłumaczę, co było naprawione. Oczywiście standardowo w miejscach, w których jest oryginał, pokażę tylko jedno miejsce pomiarowe, tak żeby nie zajmować czasu. Oczywiście auto zostało zmierzone w wielu miejscach, a ja tylko z miernikiem obejdę, aby pokazać, co było naprawione. I mam naprawione lewe tylne, mamy naprawione lewe tylne drzwi, a także lewy tylny błotnik. Tutaj nie jest to z racji ewentualnej korozji, tylko auto było delikatnie uszkodzone. I teraz tak, tak jako ciekawostka, jest uszkodzone w dwu-, po dwóch stronach tak samo, znaczy bardzo podobnie, ale w mojej opinii były to dwie różne naprawy lakiernicze, aczkolwiek pewności nie mam. Już tłumaczę dlaczego. Tutaj jest lakierowane dotąd, do tej linii, jest to bardzo fajnie zrobione, nie rzuca się to w oczy. Ktoś naprawdę do tego przyłożył. Tutaj na dachu jest oryginał, może mi się uda tak przyłożyć miernik, jest już słońce. Widać, widać. Klapa plastikowa, nie zmierzymy jej oczywiście. Natomiast tutaj jest to też wtórnie lakierowane i już pokażę, gdzie tutaj troszkę jest wyrównane szpachlą. O, jakby nie patrzeć, trochę wyżej. Tutaj niżej też. A także drzwi, prawy tył. I teraz tak, nie ma tutaj linii łączenia, jest przelakierowana także cała góra, ale miernikowo miernik nam tego nie pokaże. To jest stricte, o, tutaj może troszeczkę więcej. Tutaj trzeba byłoby po prostu trafić, bo to jest akurat takie jedno krótkie miejsce. Ale po czym widzimy, że było lakierowane? Już pokażę. Kamera to przy tym pięknie, o, pięknie to uchwyciła. Tutaj jest linia łączenia. Jest to naprawione absolutnie bez wnęk. A także przypatrując się dokładnie, to już nie wiem, czy kamera chwyci, może włączę światło. Tutaj jest przymatowiałe, zmatowiałe, to też jest linia łączenia. Jest tutaj tylko uszkodzenie wizualne było. Może po prostu ktoś, tak, tak jak mówię, obstawiam, że to były dwie różne naprawy. Jedna osoba połączyła w tym, a druga przelakierowała całość. No tak więc mamy prawy tylny błotnik, prawe tylne drzwi wtórnie lakierowane. Wrócę tutaj do pomiaru. Bardzo fajna robota, bardzo fajnie to wygląda. I jeszcze tak, prawe przednie drzwi, już jest reszta w oryginale. Tutaj też pokażę, że to jest naprawdę fajnie zrobione. No i błotnik już w oryginale, więc po jednym, dwa miejsca. No i tak, jeszcze co do aspektu wizualnego. Cały ten element, prawie, prawie cały jest jak najbardziej ok. Natomiast tutaj przy listwie nie wygląda to zbyt, zbyt estetycznie. Tak, zrobię kilka zdjęć. Ok. No i jeszcze pokażę z drugiej strony. Wygląda to symetrycznie z pierwszą, lewa z prawą. Dobra, przejdę telefonem powoli, aby wszystko było łatwe do zweryfikowania. Dla mnie, zważywszy, że auto jest używane, jest to jak najbardziej ok, a mój klient podejmie decyzję. Wszystkie cztery felgi w samochodzie mamy uszkodzone. Ja tutaj także zrobię zdjęcia, aby było można łatwo to obejrzeć. Opony są już przemierzone, o, informa-, o hamulcach informowałem. Tutaj są przetoczone, klocek jest bardzo ładny. Opony wszystkie ponad siedem milimetrów bieżnika. I teraz tak, kolejna, kolejne koło, oczywiście zdjęcie zostało zrobione, więc zaczynamy od lewego przedniego, lewe tylne.
Prawe tylne. Dobra, i zdjęcie. I prawe przednie. No, ranty tutaj felgi nie zostały oszczędzane w tym samochodzie, to na pewno. Wnętrze jest w bardzo ładnym stanie. Jeżeli chodzi o fotele, jest sprawna cała regulacja. Lewy fotel, fotel kierowcy grzeje, fotel pasażera grzanie niesprawne. Wszystkie pasy są sprawne, wszystkie szyby wszystkich przełączników są sprawne, a także regulacja lusterek. Tutaj też oczywiście zostanie zrobione kilka zdjęć, żeby nie było tylko film, ale na zdjęciu będzie można dokładnie zweryfikować, jak to wygląda. Działa także grzanie lusterek. Jeżeli chodzi o tył, no to oczywiście, tak jak powiedziałem, działa sterowanie szybami wszystkimi, a także działają te rolety. Jeśli chodzi o, wrócimy się jeszcze do panelu klimatyzacji, zostało to w pełni sprawdzone. Działa klimatyzacja, regulacja prędkości, kierunków. Po dwóch stronach wszystko to jest sprawne. Pasy z tyłu także sprawdzone. Wnętrze tak. Musimy pamiętać, żeby te z tyłu, żeby te nawiewy z tyłu działają, działały, trzeba tam włączyć guzik R E R. Jestem w Polsce, więc tak mówię w ten sposób. Podłokietnik oczywiście sprawny, panorama, ogarnęliśmy pasy sprawne, to już mówiliśmy. Przejdziemy sobie na prawą stronę. Składanie kanapy sprawdzone już z samego początku, byłem w bagażniku. Sprawne, sprawne, bardzo ładne, zaraz polecam zdjęcia. Oczywiście sprawne. Wszystko tutaj także ok. Sprawna pełni regulacja. No, oprócz grzania. Dzień dobry. Bardzo ważny film w temacie skrzyni biegów Citroeny, Peugeoty, na przykład pięćset osiem, dwa tysiące piętnasty rok, czy tam C pięć. To jest ta sama skrzynia, zależy oczywiście od silnika. I spójrzcie, była taka sytuacja, była taka informacja, wrzuciłem Wam filmik, w którym pokazałem, że skrzynia nadaje się do naprawy, bo troszkę tych skrzyń już przerobiłem, troszeczkę informacji zdobyłem, gdzie pokazałem, gdzie przełączenie powoduje wibrację, to nie wibrację, po prostu ogromny hałas, stuk i przemieszczenie się samochodu, tak to nazwałem, nie wiem jak to inaczej powiedzieć. I spójrzcie, tutaj zrobimy tak samo. Znów w telefonie wyłączona jest stabilizacja i spójrzcie, co tutaj się dzieje. Ani nie słyszymy hałasu, ani nie ma ogromnego szarpnięcia. O, może to szarpnięcie. Pamiętajcie, staram się wrzucić Wam filmiki, aby dać Wam jakieś porady. Wiadomo, że po wszystkie samochody nie pojedziemy razem, ale czasem coś możecie zweryfikować. No i, i ja po prostu Wam tłumaczę to, co wiem. Ja wszystkiego nie wiem, ale myślę, że nie wiem, może inna perspektywa. Może w ten sposób. Tutaj działa to idealnie, to po prostu tak ma działać. Nawet jak będzie jakieś tam stuknięcie, jakiś tam niewielki hałas, to ok, ale przecież tam to po prostu całe auto pracowało przód, tył, to Hałas był po prostu ogromny. Postaram się wrzucić ten film tutaj w porównanych, znaczy w proponowanych lub gdzieś tam w opisie, abyście mieli porównanie, jak to ma wyglądać, a jak to nie może wyglądać. Kończąc opowieść o skrzyni biegów, nie chciałbym, żebyście tutaj sobie pomyśleli bądź stwierdzili, że to auto ma, nie wiem, pięćdziesiąt tysięcy przebiegu, trafiłem na jakąś perełkę i dlatego Wam pokazuję o tej skrzyni, ponieważ to auto ma przebiegu tyle. dwieście dziesięć, a nawet można przybliżenie powiedzieć dwieście jedenaście tysięcy kilometrów. Francuskie dwa zero H D I, czyli F A P. Spójrzcie, jak to fajnie potrafi tutaj wyglądać w tych samochodach. Dystans od ostatniej regeneracji ponad sześćset, średnia z dziesięciu wysta-, wypaleń ponad siedemset kilometrów. Kurczę, niektóre samochody potrafią tu mieć sto, dwieście kilometrów, no i to jest naprawdę problem. A tutaj? Tak, może to jak najbardziej wyglądać. Na reflektorze mamy taką ryskę. Nie jest to pęknięcie, jest tutaj uszkodzona. Tutaj w rogu mamy pękniętą panoramę, czyli to, o czym wiedzieliśmy. Podłoga bagażnika jest oryginalna, nie naprawiana nigdy, natomiast trzeba sobie ogarnąć tutaj zaczep do montowania koła, żeby ono nie poleciało w razie czego, w razie jakiejś stłuczki czy wypadku. Polecam to ogarnąć. Zajrzałem po dwóch stronach tutaj do błotników tylnych od środka, z lewej i z pra-, znaczy z prawej i z lewej strony. Dla mnie tutaj wszystko jest ok. Sprawdzimy sobie jeszcze wspólnie składanie foteli, kanapy. Sprawne. To to już roleta, jak jesteśmy razem. Sprawna. No i pierwsze zapalenie zrobimy sobie wspólnie, jak tylko znajdę guzik. Znalazłem. Bardzo ładnie. Bez zadymienia. Klima się włączyła. Spójrzcie, to jest tutaj najlepsza pięćset osiem w tym miejscu. Pamiętajcie, że to zawsze koroduje. Oglądacie moje filmy, prawda? Z-, zobaczcie sobie w własnych samochodach, bo możecie to póki nie zardzewiało odkręcić i zakonserwować. Tutaj nie ma korozji. Świetnie. No i dobra, oglądamy dalej ten spód. Bez wycieków wygląda to naprawdę bardzo fajnie. Szczerze, wygląda to wzorowo. Uszkodzona osłona? Raczej nie będziemy tego wymieniać. Spójrzcie. To jest wyciek? Nie. Nie wyciek. Wygląda to bardzo fajnie. Ja, diesel. Brudny. To jest cały brud, to jest kurz. Spójrzcie, jak silniki powinny pracować. Nie narzekajcie na te diesle, bo naprawdę potrafią być w świetnym stanie. I cieszmy się, że możemy nimi jeździć. No spójrzcie, jak to wygląda. No wygląda świetnie. Bez dwóch zdań.